Stary obiekt, tuż, znajdujący się tuż obok kopalni Friedrich, gdzie w osiemnastym wieku wydobywano rudę grafitu. Także pozdrowienia z Gór Sowich. Dzisiaj wybraliśmy się wspólnie, dość przypadkowo można powiedzieć, by spalić y, y, kalorie świąteczne na eksplorację kopalni grafitu. I podobno na chwilę obecną jest dostępna i jest mało wody w niej. Dlatego chcemy to sprawdzić, czy ktoś mnie nie kłamał.
Ciekawe kto, nie? Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy do środka, zobaczymy, co w wilgotnej dziurce słychać.
Dawaj, wjeżdżasz, panie pierwszy.
Ja dlatego nie...
Czy będę czekaj, się wkręcimy, no.
Dobra,
Ten telefon nie wypadł. No. Sucho, nie? Ja tak, żeby się nie ubrudzić. Jeszcze plecaczek. Kurwa, i tak się ubrudzić. To wezmę kamerkę. No więc taki wjaździk tutaj. Łup. Trzymaj, Maniuś, sprzęcior swój. Rejestrujący.
Witamy, witamy.
Ta
Także o,
A nie będziemy nic robić, bo tam za oświetlenie jest tego. No.
wjazd na chwilę obecną.
Kurwa, bo w tym worku są.
Kopalnia grafitu często bywa właśnie y, wysoki poziom wody, a przynajmniej jest woda po kolana.
To ja ci zaraz coś... Może, bo to tu włos.
Na chwilę obecną, co dziwne, zima jest.
I praktycznie wody nie ma.
Ogólnie rzecz biorąc, ogólnie rzecz biorąc, ten obiekt to jest yy, cały rok praktycznie zalany.
Tak.
Zdarzają się tylko jakieś dni, kiedy to nie jest, yy, kiedy to jest dostępne, suche. A co ciekawe i zastanawiające jest to, że ogólnie yy, ostatnio dużo takich obiektów jest, gdzie zawsze występowała woda, teraz jej nie ma.
No.
To jest zastanawiające. Poczekaj.
Dlatego
Ja ci spróbuję tym przyświecić.
nie trzeba było mnie długo namawiać, by się wybrać tu w to miejsce i zobaczyć ten obiekt no, w takim stanie, jak jest w chwili obecnej, czyli gdy nie jest zalanej wodą.
O kuźwa.
Uuu.
<laughs> Czekaj.
Transformers już jest inny tym razem.
Teraz tak, damy trochę więcej światła.
Dobra.
I możemy teraz zmienić kolor, no nie? Patrz, jak u Ciebie będzie teraz ładnie widać na wyświetlaczu. Teraz mamy, patrz, cieplutko.
O, no, no.
No i przechodzimy teraz w neutralny taki. No i w niebieski.
Także jest to tak naprawdę moja druga wizyta tu na tym obiekcie. Pierwszy raz jak zlokalizowałem to miejsce
Chodź, idziemy za tym youtuberem.
i pierwszy raz jak zlokalizowałem to ten obiekt i zwiedziłem, no to trafiłem akurat na wodę, że miałem do kolan, ale wtedy byłem w spodniobutach.
Ej, ale my tu byliśmy ostatnio, to tu było całkiem sucho.
Dzisiaj, a dzisiaj na, wybrałem się na zwykłe gumowce i obiekt i tak jest na chwilę obecną bezproblemowy do przejścia.
A tu są kałuże. No. Kwalifikacje spadły.
Także dzisiaj taka szybka eksploracja i potem trzeba się znowu z powrotem na pociąg zwijać.
A mówiłem, że wziąć kalosze. Nie, po co?
O!
Kurna, no ostatnio to sucho było.
I tak nieźle.
Pewniaka wydawał, że nie ma.
Pod nogami resztki obudowy górniczej.
Tak.
W latach pięćdziesiątych prawdopodobnie coś tu zakłady R jeden próbowały
Tu o tym obiekcie R jeden?
ta, poszukiwać
No ciekawe. W graficie?
uranu czy coś, no ale raczej nic tu im nie wyszło z tego. No i obiekt został po raz kolejny porzucony. Uuu. A tu jeszcze z podkładów? Czy nie? To chyba zwykła bela leży. Dochodzimy do rozwidlenia. Chodnik na lewo.
No tak, tutaj jest dosyć nietypowe te skrzyżowanie.
Główny ciąg, tak.
No i zwróć uwagę, Mańku, tutaj, że co się stało. Jest niepodparte skrzyżowanie i tu nic nie tąpnęło.
Tak. No.
Skała jest dosyć, dosyć yy, twarda.
Tu jeszcze mamy taki artefakt.
To prawdopodobnie według mnie to jest część schodów, które się schodzi szybami w dół.
Trep?
To takie w koło, co się schodzi.
Zabiegówki takie.
No.
No to, no to niby to miałoby to jakiś sens.
A czy to jest...
Ale tamten szyb jest za wąski do takich schodów.
Tak, ale...
Wejście w okno do tamtego szybu, nie?
Także od noga na prawo. Pierwszo.
Ale fajna.
O, ale sucho, ładnie, kurde, no. Teraz jestem
Nie.
zaskoczony. O. Przodek. Tak jak wspominałem, obiekt praktycznie większość czasu jest albo zalany lub ma wysoki stan wody, a na chwilę obecną, co dziwne, właśnie mamy zimę, święta Bożego Narodzenia, spalamy kalorie aktywnie. Obiekt jest na chwilę obecną praktycznie suchy do przejścia w zwykłym obuwiu.
To taki obraz. Dobra. Może tak jak.
Tu jakby ktoś nie, nie poznał, to szef kanału R R Team. Uuu, uuu.
Szef to wiesz gdzie jest.
No.
To i co, taktyczne lewo?
Ja, ja.
No.
Tutaj chyba widać rowek odwadniający musiał być po lewej stronie, albo, albo mi się nie wydaje.
Słuchaj, ale ja ci powiem, że my tu żeśmy byli chyba z tydzień temu, no nie?
I nie było nic.
I nie było nic, a tutaj woda normalnie, bo są ślady. Dlatego tu musiała woda płynąć.
No teraz przez, nie wiem jak tutaj, ale u mnie przez święta, no to był no czysto barowa pogoda.
Ty, ale to zastanawiający jest ten ciek wody, dlaczego z tej skąd tutaj jest, no? Jo.
Może to w jakimś cyklu dobowym wy wycieka. Bo ewidentnie wyciekło.
Tu idzie stąd, no, bo tu jest wypukane, zobaczcie.
No.
Mhm.
Po tej skale, ale dziwnie.
To co, kras, kras się zrobił jakiś? Takie, wiesz, pęknięcie takie kominowe.
No nie wiem.
I woda się przedostaje gdzieś z góry, bo tu twardsza skała, tam słabszy materiał. Woda gdzieś przenika, nie mamy niskiej temperatury. Górotwór przesącza, tak? I w momencie deszczy, małych deszczy, nawet tutaj już od razu może być dużo wody w tym obiekcie.
Tak, no.
Czyli on się szybko yy, zalewa.
Zalewa, dlatego mówię.
To też dlatego, dlatego on taki może...
Ale dlaczego dzisiaj nie cieknie?
Tak.
Bo dwa dni temu głośniej i woda.
O, tu mamy jednego koleżkę.
No właśnie, no.
Dlaczego dzisiaj nie cieknie? Też interesujące.
No, bo może to, co miało tam pierwsze coś ścieknąć, to ściekło, nie? Co, ten toper?
O, niech śpi.
No to jakiś tam z tych niedużych.
I przy pierwszej mojej wizycie właśnie, idąc głównym ciągiem sztolni, nazwijmy to głównym ciągiem sztolni, no, to wiedział, że, że gdzieś po drodze znajduje się szyb, ale żech nie wiedział dokładnie haj.
Główny przekop.
Dopiero jak żech się praktycznie pośliznął i wpadł, to żech się kapnął, że aha, tu musi być szyb. I ta wnęka. Jakby, je, tak.
Nie, tutaj jest, zobacz, przodek. Oni pier, pierwotnie dolecieli tutaj zakrętem szli, łukiem szli, doszli tutaj do przodu.
Hmm. Następny nietoperz.
I tu, bo tu jest przodek, tego nie było, nie?
Hmm.
I pewnie tutaj później musieli wrócić i sztolnie bić dalej w, tą, w tym kierunku, tak?
Tak.
Oni tutaj szli za ten, wiesz, za rudą, nie?
Tak.
Dlatego te chodniki są takie kręte. Że, że wyklucza to ten, tą nazwę tego, że jest to mały włodarz.
Grafit.
W sensie takim, że jest to górniczy typowo obiekt. Nie ma tutaj schematu tabliczki czekolady, tylko szli po prostu za urobkiem.
Tak.
I dlatego są takie pokręcone te chodniki. <clears throat> Ale niemniej jednak przecież jest taka anegdota, że przecież Niemcy, yy, że tak powiem, adoptowali stare obiekty górnicze pod kątem yy, swoich kompleksów.
To na pewno podkład z kolejki, bo widać jeszcze mocowanie.
No i w miarę świeży. Zwróć uwagę, że nie jest jakiś...
No, niezniszczony.
Jest w miarę świeży i zobacz jeszcze tutaj masz kołek. Czy stary został. Nawet z liściem jeszcze, co by świadczyło o tym, że woda tutaj była na wysokim poziomie.
Tak.
Zobacz tutaj, nie?
Właśnie tak patrzę, czy no widać.
Liście.
Tak.
Tam jest w ogóle gałązka sobie.
Czasami, no, no.
I na jakiej wysokości idę do wody.
Czasami właśnie na niektórych sztolniach to widać, nie? Gdzie nie, czasami jest poziom wody dokąd sięga. No, to tu.
Yy, moim zdaniem to jak tu ostre takie deszcze, jakieś ulewy i ten, to, to, to ten obiekt całkowicie jest pod stropno zalany.
No.
Widać tutaj po odcięciu, zobacz po lewej stronie na ociosie. Patrz, jak wysoko tutaj gdzieś woda, bo nawet bym powiedział, że bym się skłonił, że i to jest podmyte.
Pod stropem, no, no.
Ponad strop jest tutaj podmyty, bo tutaj jakby było te, to by był pył strzałowy.
No. Patrz, tu masz nawet chyba ten.
No, tu jest obmyte, no.
No.
A nad, oryginalnie to by wyglądało popy, popylone taki pyłem strzałowym, nie?
Tak.
A tutaj tego pyłu nie widać.
No i tu żech właśnie wtedy idąc, żech ujechał.
Tu jest ten szyb, no.
Jeszcze widać kolejny podkład.
I to tam, i, i ci powiem, że to płynie tam dalej.
I to tam spływa jakaś do środka.
No.
I dokąd spływa?
No z tego co tam czytałem, to jest dwadzieścia parę, tam, tam, tam jest dwadzieścia parę metrów tego szybu, było.
Że jeszcze nikt, tu, nikt tutaj nie ryje, to ja nie wiem. Te. To na pewno jest ten szyb?
Tak.
Mi się, nie wiem. No.
Nawet do góry wybite jest, zobacz.
Tak. Tu tako zaś odnoga.
Ej, ale zobaczymy, zobaczymy pięty, ślady ręcznej obróbki, zobaczcie. Na prawitówce. Tam tutaj jakby gniazdo czy coś jest tu podkute.
No. No bo jak był tu szyb, to może coś mieć, żeby wyciągać, nie?
Delikatnie.
Czy coś.
No tak, no skoro był szyb, no to musieli wyżej tutaj trochę podkuć, nie? Idziesz tam? Czy tutaj ten przodek sobie zrobię?
Ja, ja jeszcze tu luknę. Wodą. O, jeszcze zaś kolejny koleżka. Nie będę mu tu przeszkadzał.
Przodek kolejne nogi. Mhm. Tu kolorowo. Z tego co się orientuję, to na samym przodku chyba głównego ciągu przekopu, to tam jeszcze jest trochę grafitu.
Zobacz, woda. Woda. Tutaj. Widzisz?
Mhm.
Mhm.
Tu, tu, patrz, widzisz tam?
Tak.
No.
Przecieka woda po tym.
Przebija się.
No, no, no.
No.
I tu w prawą stronę. Oberwanie na prawym ociosie jest delikatne. O, delikatne, bezpieczne.
Jeszcze tu widać obelkowanie, może było kiedyś tego.
Nie no, ta belka jest, to jest na pewno tutaj coś było, wiesz, yy, zabudowane na sto procent.
No tak jak na siódemce, nie? No, na Kowarach tak samo.
Ale też z drugiej strony to wiesz, jaki to mógł być rodzaj szybu, niekoniecznie obudowany, tylko taki szczelina, szczelinowy, wiesz, zrobiony.
Tak. Tak.
Ale to by, w, to by w sumie wtedy miało sens, że z drugiej strony był szyb, który był połączony z tym obiektem, nie? To co ci mówiłem.
Tak.
Yy, czyli z niższym, niż, połączony był po prostu tym niższym poziomem. A to może później yy, do tego obiektu. Tutaj była belka, zobaczcie. O, do tej wysokości była bela, patrz.
Uwaga na kolejnego.
Zwróć uwagę, widzisz?
No.
No.
Wycięte, wycięte jest tutaj na belkę. O, dotąd była beleczka.
Mhm.
Tu jest zostawione. Czyli tutaj musieli ręcznie podkuć, czyli właściwa wysokość.
Także tak.
No, zgodnie ze sztuką, jeżeli tu się skończyła belka, to tu musiało ono być wypełnienie. Żeby nie miała ruchu, nie?
Kolorowo.
To bardzo ładnie wygląda.
Nie wiem, już nawet nie wzięłam, <laughs> bo kilka stóp wzięłam.
No.
Tu jakieś.
No ładne tutaj jest ta żyły, nie? Ale zadzielne to już słabo. Ale patrz, tu cały czas cieknie. Tu jest jedna warstwa wody, a tu...
To to jest takie, wiesz, cieknięcie to, a pamiętasz na Sobonie jak tam ciekło?
No pamiętam.
No to, ale tam to nie jest twarda skała powulkaniczna, jest to zupełnie inaczej.
Tutaj tak samo jakieś coś przechodzi.
Ale popatrz, jak idziesz, nie? To wszystkie te skały, które leżą tutaj, są oblane tym błotkiem, nie? A jak szliśmy w tamtą stronę, to tam była jedna świeża, która spadła z tego.
Może coś tam poleciało, nie?
No to...
Ty, ale to, no to to będzie, zobacz, to będzie ten grafit.
Tak, i tutaj do... Tutaj gdzieś podobno na przodku są właśnie jeszcze reszta grafitu. To nie wiem.
Ale przecież to tu masz, zobacz. To będzie, to będzie. Bo jest mineralizacja, jest trochę...
Także o, moment zmienia światło na rozproszone czy coś, bo
To to będzie, nie? Tak tu wypali właściwa wysokość tego, to to będziesz miał mniej. Te wszystkie takie czarne, te przebijające się, to będzie ten grafit właśnie.
Jak to w jednej reklamie, grafit napięcie rośnie.
O to zobacz, to, to masz łupkowo, ale patrz, to to jest, patrz.
Tutaj zobacz. No a to?
Oni tu doszli. No, to, no, to jest, to wszystko jest ten grafit, no.
Tutaj, no. Tutaj.
Tylko oni, wiesz, oni wybrali tu po prostu jakąś większą żyłę.
Tak, tak.
A tutaj im zostało, im się nie opłacało dalej tego kontynuować. Podejrzewam, że lepsze, lepsze, wiesz, złoża tego grafitu są poniżej, też dlatego niższym poziomem to wydobywali.
Tak, tam pod w tym szybie gdzieś tam.
A to taki jest, no, rozpoznawczy, poszukiwawczy ten, nie?
Tak.
Zresztą na te chodniki tak wyglądają.
No tu jeszcze widać, chyba już się miesza z inną skałą.
No trafili, trafili ten na kawałek tego, nie? Tu i żelaza trochę jest, kwarcu tu gdzieś baryt widziałem. Jest, no.
Tu macie ładną tą żyłę.
No.
U góry.
Pewnie łażą tu, no.
Przewarstwienie, no. Trochę jak łupki to wygląda, ale łupki to nie są, no.
Tutaj ładnie widać.
Błyska się. A to krze krzemionka chyba jest krzemień, nie? Czekaj, o się poświeci.
O, bardzo ładnie. Pewnie ci, co zbierają minerały, to się szkują tu.
Błyska się wszystko. No, to, to, to trzeba. Tutaj żelazo, no nie, już
Tu coś idzie.
Mm.
się wydostaje, wydobywa.
O, ładnie. Tu oczywiście trzeba uważać trochę na głowę.
No, to dlatego kaski są przecież.
Co nieco. No. Ja gadam, wiecznie gadam, nie rozumiem ludzi, którzy łażą na czapkach zwykłych albo bez niczego.
O, tu patrz jaka żyła ładnie. Nie, dobrze.
No.
A znam takiego gościa, na dwóch obiektach wszedł w ten, w czapce samej. <laughs>
No to jak ma twardą głowę, to tego. Ale po co sobie zrobić kuku?
No można, no, ale wiesz co? Ale to najgorsze jest to, że człowiek jest przyzwyczajony do chodzenia w tym kasku i tak wiesz, idziesz i się bardziej łapiesz, operujesz jakimiś tam rzeczami i nie zwracasz na to uwagi, jak chodzisz w tym, w tym kasku.
Tak. A Kachol mi już nie raz.
A jak już wejdziesz w tym, zobacz jaki odbiór.
Kachol to, Kachol to już mi nie raz głowę uratował. To zresztą widać już po wierzchu.
No. I tak się idziesz i operujesz i jakby szedł bez tego kasku, taki też przyzwyczajony do tego, że cały czas z nim chodzisz, to łatwo gdzieś wyrznąć głową.
No, no. Także dzisiaj trafiony obiekt kopalni grafitu. Rzadki widok, bo praktycznie sucho jest. Tak się udało.
No ten początek tak trochę mi się nie podobał, bo by było lepiej.
Uuu. No.
Ale no można się było tego spodziewać, że trochę temperatury do góry poszła.
No a teraz nie wiem, gorąco, jak tutaj w tym miejscu, ale u mnie to świąteczna, święta były, można powiedzieć, barowe.
Tu by trzeba było coś pogrzebać.
Tu? No jak tu dwadzieścia parę metrów jest, to nie jest taka prosta sprawa do odkopania. A poza tym zobacz, jaki tu jest materiał. I trzeba było znaleźć chętnych do wyciągania wiaderka. To świeże jest, no to, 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 to świeży napływ. W ciągu tygodnia.
Hmm.
Chodzę są bramki. Przyzwyczajenia już chyba. Patrz, czołówki. Zdjęcia jakieś zrobić.
Ale zimno tu jest. To jest zimny obiekt.
Tak?
No.
No.
Tu się czuję zarąbiście.
O.
<laughs>
No. Tam była ładna fota. Ładne, ładne podłoże. O, widzisz? Patrz. Świeży kanał. Widzisz? Wszystkie są zalane błotem.
O, no ale patrz, zobacz teraz ty.
A, ta, a tu jest świeży.
Dotąd była woda. Bo tu jest pył strzałowy, zobacz, Maniek.
No idę, idę.
Patrz.
Patrzaj no po nogi, żeby... No mówię.
To było całkowicie zalane. Dotąd patrz, widzisz, bo tu się został pył strzałowy w środku.
Tak, no widać zresztą po tym oby.
No, dotąd, a to był poziom wody, nie? I powietrze się zostało i nie, wiesz.
O.
To czyli całkowicie zalane.
Mówię, widziałem u jednego pana zdjęcia.
Ty, patrz, to jakiś wielkolud się trafił.
To, to,
A zdjęcie musiał zrobić.
A u góry drugi.
ta, tamten chłopak jest, nie śpi.
To chyba ten. No, trochę żółci.
Zaraz jeszcze ci od tych, y, wiadomo, nietoperków jeszcze nie wiadomo co będą wymyślać potem.
Się coś zgubił.
Sporo nietoperzy widać. Teraz dopiero jak się wracam, to je widzę. Tu następny, wtedy, że go nie widział. Tu we wnęce jeden. Ah. I tu już dochodzimy do tego rozwidlenia. Tam majaczy wejście, wyjście z obiektu. Taki dzisiaj można powiedzieć, to jest spontan. Wyprawa do Jugowic. Z Jugowic pozdrowienia dla Marcina N B, z którym też się dzisiaj widziałem, ale on poleciał inne tematy dzisiaj, a my oczywiście no, na podziemia. O, jedyna woda tu na obiekcie to ta mała kałuża.
Tam piętro było
Tu trochę się fest obsypało.
O, ciup. Dobra. Także jeszcze raz pozdrawiam z Gór Sowich, z kopalni Friedrich, gdzie wydobywano rudę grafitu, a w latach pięćdziesiątych prawdopodobnie tym miejscem zainteresowały się zakłady R jeden, ale nic tu perspektywicznego nie znaleźli prawdopodobnie. Także pozdro.
No, chyba coś znalazłem, chodźcie!
Już idę, bo,
E, dawajcie szybko! Chodźcie, chodźcie!
bo kopia właśnie w szybie.
O, to tam nie kop, tu będzie lepiej, chodź zobaczysz.
Dobra. Ty, ale żeś trafił tej, no, nikomu tego nie gadaj.
No. Dobra. Ty, to chyba złoto jest!
No. To jest ten kompleks chyba, co oni te właśnie złoto wywieźli z Wrocławia.
Jeszcze wyjście czekaj, uwaga. To tutaj wyjście teraz akurat.
To kop dalej, a ja się jeszcze rozejrzę tam przy tym szybie.
Dobra. Ale fifty fifty.
Ja.
A widzę, że już coś powiesz ty.
Cia, cia, cia. Dobra. Plecak złota mam.
Tylko nie wiem, komu to sprzedamy teraz.
Kurwa.
Bo wiesz,
To nie sprzedamy, takich rzeczy się nie sprzedaje.
od razu będzie wiadomo, nie?